Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie zdają się przyciągać sukces, szczęście i wartościowe relacje, może i nawet bez wysiłku, a inni ciągle muszą walczyć o najmniejsze rzeczy? Czy to kwestia przypadku, losu, a może działa tu coś więcej? Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że im bardziej czegoś chcesz, tym bardziej to się oddala? Dziś opowiem Ci o efekcie latarni morskiej, koncepcji, która może zmienić Twoje podejście do sukcesu, relacji i rozwoju osobistego. Jeśli masz wrażenie, że ciągle gonisz za swoimi celami, ale one wciąż się oddalają, zostań ze mną do końca, bo na końcu odcinka czekają Cię wartościowe porady. Szybkie intro i zaczynamy. Okej, czym jest w ogóle efekt latarni morskiej? Większość ludzi działa jak statek na wzburzonym morzu. Szukają okazji, gonią za pieniędzmi, szczęściem, za ludźmi. Ale są też tacy, którzy po prostu świecą, jak latarnia morska. Nie biegną, nie ścigają, lecz emanują czymś, co sprawia, że dobre rzeczy same do nich trafiają. Pamiętaj, latarnia morska nie goni statków, statki same się do niej kierują. Kiedy masz wewnętrzną spójność, jesteś pewny siebie i masz coś wartościowego do zaoferowania, przyciągasz dobre rzeczy zamiast ich szukać. To prawo przyciągania w czystej postaci. Tutaj przykład. Pomyśl o osobie, która ma naturalny magnetyzm. Nie musi się starać. Ludzie sami chcą z nią przebywać, współpracować czy poznawać ją. To właśnie efekt latarni morskiej. Spytasz, jak działa ten efekt w życiu? Na przykład w relacjach. Zauważ, że często ludzie, którzy desperacko szukają miłości i wymieniają co chwilę partnerów, zazwyczaj kończą sfrustrowani. Osoby, które są szczęśliwe same z sobą, przyciągają wartościowe ludzi i podobnie jest w biznesie, jak i po prostu w pracy, ponieważ klienci nie lubią sprzedawców, którzy ich naciskają, ale uwielbiają z kolei tych, którzy dają wartość i mówią językiem korzyści, ale co najważniejsze, dbają o klienta i faktycznie chcą pomóc, a nie tylko zarobić. Z drugiej strony medalu pracodawcy także chętniej zatrudniają ludzi pewnych siebie, a nie tych, którzy błagają o pracę, są nieszczęśliwi i sfrustrowani i przelewają wszystko na czynniki zewnętrzne przykładowo. Tak samo jest nawet w restauracji. Jeśli kelner desperacko namawia cię do zamówienia droższego dania, czujesz się niekomfortowo, prawda? Ale jeśli ktoś podchodzi z pewnością siebie i opowiada z pasją o tym daniu, no to chcesz spróbować. Efekt latarni znajdziemy także w finansach i samym sukcesie, ponieważ można zauważyć, że ludzie skupieni na braku pieniędzy często mają ich coraz mniej, a ci, którzy myślą o obfitości, zaczynają przyciągać możliwości i poprzez działanie dochodzą do większych finansowych zdolności. Zapewne także znasz kogoś, kto zawsze mówi: nie mam pieniędzy, albo mam same problemy i wszystko jest winne obecnej sytuacji życiowej. A teraz pomyśl o osobie, która mówi: zawsze znajdę sposób i jakoś zawsze się tej osobie udaje. Jakoś to już kwestia do rozkminienia. Przykładów mieliśmy sporo, więc zapytasz teraz, jak stać się latarnią morską. Jak przyciągać dobre rzeczy zamiast za nimi gonić jak wariat. Po pierwsze, zadbaj o wewnętrzną harmonię. Nie podążaj za tłumem i miej swoje zainteresowania. Nie staraj się być kimś innym na siłę. Zadbaj o zdrowy styl życia i się rozwijaj. W ten sposób będziesz zwiększać swoją wiedzę i tym samym faktycznie wpłyniesz na swój rozwój.
Kolejna rzecz, możemy powiedzieć druga, to znajdź swoją wartość. Zamiast desperacko szukać sukcesu, stań się osobą, którą chciałbyś być. Pracuj mądrze, a gdy trzeba, to i ciężko. I sukces do ciebie przyjdzie, ale ty musisz najpierw pójść wraz z krokami, które cię do niego doprowadzą. Mam nadzieję, że to zrozumiałe. Trzecia rzecz to emanuj pewnością siebie i nie narzucaj się. Świeć przykładem i dbaj o innych, a ludzie to dostrzegą. Pamiętaj, zamiast gonić za szczęściem, stań się osobą, która przyciąga. Przestań pędzić, tylko rób dobre rzeczy i żyj dobrze, a masz znacznie większe szanse na sukces. Mam nadzieję, że ten film Cię trochę zainspirował. Jeśli robisz kroki z tego odcinka, to prawdopodobnie jesteś na dobrej drodze do sukcesu. I życzę Ci powodzenia i szacun za wytrwałość i w ogóle, że tu jesteś. Jeśli chcesz więcej takich pozytywnych i wartościowych, rozwojowych treści, to zostań z naszą społecznością rozwojowców, kliknij suba i dzwoneczek, a ja zapraszam Was na kolejny film już niebawem. Do zobaczenia!